A witam, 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 baba w wocie. Jak tutaj widzicie, ja już sobie oddałam jeden magazynek, nie wiem ile weszło, ponieważ zniknął przeciwnik, jeden na pewno wszedł. A co dalej, to nie wiem niestety. Ale zobaczymy. Jedziemy, podjadę tutaj kawałek, żeby zobaczyć. Jak widzicie, IS 3A, prawda? Czyli co? Magazynek, czyli ciężka wersja Progetto. Taka mocno ciężka, no ciężka na 8. poziom, to okej. Natomiast z tymi dziewiątkami, dziesiątkami to już taka ciężka mocno nie jest, nie wiem to. No dobra, nie będę wybrzydzać. Ja go w każdym bądź razie lubię. A dodatkowo ma bardzo fajne tutaj, jak widzicie, ubranko, czyli kamuflaż. A dzięki czemu poprawia mi nastrój, tak wewnętrznie. Słuchajcie, czy tu nikogo nie ma? Czy ja mam tak kiepskie wykrycie, że nikogo nie widzę, bo po prostu no szok. Nie no, ktoś tam na pewno jest, bo dostał i WZ, i oni. Pytanie jest tylko kto. Widzicie, jak zabrał? Dobra, T54 z przodu. A, działo się, widzę, uparło na niego. Ile jest dział? 2. Oj, tam nieszczęście. Dobra, spróbuję przejechać i to przeżyć. Nie wiem, co robi oni. Ale mam nadzieję, że zrobi to w miarę sprawnie, bo... O, odparowali. Dobra, poczekam, aż jego odparuję. A, nie będę się z nim przepychać, gdyż albowiem no jest za dużą kolumbryną i blokuje wszystkie te wąskie uliczki. Poczekam, niech jedzie, niech walczy, jak lubi. Dla mnie też coś zostanie, zwłaszcza że przegrywamy, więc spokojnie, jest duża szansa. Szlak.
No, plus jest, nie? Przynajmniej, bynajmniej, nie wykazałam ja się tutaj żadną sztuką kątowania i kamuflażu, ale przynajmniej mam obronione coś tam i zadane. Dobra, nie będę się z tym tutaj przepychać, jadę do niego. No, oczywiście, jakżeby inaczej działo, nie? Się zesrało. Co to oznacza, że działo stoi tutaj, dokładnie tam, gdzie pokazuję, kochani. Zaraz pierwsze, co się wyłoni, to wyłoni się po T54, wyłoni się działo. Tak jest, działo, działo. Mówiłam? Pozbyłam się jednego. Ależ się do dupy. Dobra. Ach, wiedziałam. No dobra. Okej, to poczekam, aż mi się drugi załaduje, bo wyjadę na T54. A, ludzie. I powiedzcie, jak tu nie lubisz tego czołgu, tego czołga, nie wiem, wybierzcie sobie wersję. Dobra, jadę, jadę, jadę. Nie ma problemu. Wiecie, jaki mam plan? Plan mam postrzelać sobie na NX 50-100, ponieważ go tu będzie bardzo ładnie widać w tej dziureczce. Zaraz wam pokażę. Jeżeli nie w tej dziureczce, to tutaj. Czemu go nie widzę? No dobra. Niech tak będzie. Co im zostało? Komet po drugiej stronie, Black Prince gdzieś tam na środku, T103, Lis ledwo żywy, Leo. Leo może być w całości, bo chyba jeszcze nawet nie był wykryty, słuchajcie. I zobaczcie, 1500 obronione, 1600 zadane, 2 kile. I to bez takiej spiny wielkiej, bez jakiegoś takiego, no fakt, że weszłam w dobrym poziomie, czyli byłam czołgiem no, w pierwszej piątce.
To musiał poczuć.
Dobra. I jedziemy, nie? T-103 i Leo. Lub Leo, jak to woli. Zobaczcie, 2200, 3 kile. Na takich poziomach, jak on wchodzi, gdzie jest w tej pierwszej połówce, to naprawdę świetnie sobie radzi. W tej drugiej to raczej trzeba tak bardzo ostrożnie grać, bardziej jako średnim czołgiem, myślę. Ups, nieszczęście. Ale dostałam za gąsieniczkę, widzicie jak ładnie? O, i tu wyjedzie. Oż ty ciulu jeden. No dobra, dojadę sobie do niego, jest on na pełnym życiu, może jeszcze coś dla mnie zostanie, przeładuje się. Coś zostało. 2900, widzicie? 2900, 1400 i 1700 za wykrycie. No i co?
No, będzie MK.
Będzie MK czy nie będzie? Tutaj mąż z boku siedzi, podpowiada, że będzie MK. Wchodzimy do garażu, zobaczymy. No.
3000, 1500 za wykrycie.
Raz, dwa, szybciutko. A widzicie, zastanawiałem się, ile mi tutaj medali natrzaskać. Myślę, że jak mi tak trzasną tyle, to mi gały wyjdą na wierzch normalnie. No, może być też, nie?
Pierwsza klasa.
110 tysięcy, a mistrzowska pierwszej klasy. Sobie tutaj zwiększymy jeszcze dodatkowo 5 tysięcy, użyjemy sobie. Widzicie, 10 tysięcy dodatkowego doświadczenia. Zwiadowca, ogień skuteczny. Pierwsze miejsce 3300 zadane. No co? Dzisiejszy dzień jest dość dobry. No, jeżeli chodzi o wyjście na plus, to nie wyszłam zbytnio, bo 79 tysięcy poszło na amunicję, ale i tak było warto. To co? Tym akcentem kończymy, nie? A co to jest za czołg typ 59? Czemu on jest złoty?
No nie mam pojęcia.
Halo?
Nie wiem.
Czy ktoś wie, dlaczego ten czołg typ 59 na tej mojej magicznej liście jest taki złoty u tego pana?
Nie wiem.
Jak ktoś wie, to napiszcie mi, bo w sumie jestem naprawdę bardzo ciekawa.
No właśnie. Ja nie wiem, czy za ustrzelenie go nie jest 250 zł. Masz taki czołg w bitwie przeciwko sobie.
A, tutaj mąż podpowiada i może to jest racja, że jest taka misja, że jak się taki ustrzeli, to się dostaje 250 sztuk złota.
Jest tam jakaś misja, jakaś taka dziwna.
Zobaczcie, no. Ale ciekawe, czy jak swojego bym go zabiła, to też bym miała tak.
Nie, no pewnie, że tak.
Tak? <laughs> No dobra, to następnym razem będę patrzeć, czy mam taki złoty i swojemu przyłożę. No to co, słuchajcie, tym akcentem kończymy, ale gościu nieźle też zagrał, spójrzcie. To co, pa, pa, pa.